Czy mamy kolejny odpowiednik drogeryjny produktu od Charlotte? Tak na dobrą sprawę wcale nie z drogerii, a z Biedronki. Ja użyję sobie koloru 01 i producent opisuje ten produkt jako baza rozświetlająco-wygładzająca. Ja bazę zazwyczaj rozkładam dłońmi. Daje to naprawdę dobry glow. Aplikator też jest łudząco podobny. Na tak przygotowaną skórę nałożę mój ulubiony podkład, czyli NARS Light Reflecting Foundation. Tak prezentuje się skóra po mokrym konturowaniu. Ja stwierdziłam, że dzisiaj użyję sobie Puff Cloud od Paese, bo nie jest on jakoś bardzo mocno matujący. Tak to się, słuchajcie, prezentuje z przypudrowaną strefą T. Jestem bardzo ciekawa, jak Wy oceniacie ten produkt. Marka nazywa się Nuki, o ile dobrze wymawiam. O ile nie chcecie wydawać ponad 200 zł na Charlotte Tilbury, to myślę, że mogłaby być to fajna alternatywa. Ale na stories oczywiście dam Wam znać, jak to się utrzymuje w ciągu dnia, jak ten makijaż wygląda.